Siatkarski Ośrodek Szkolny Kędzierzyn-Koźle, klasa trzecia dziewcząt. Tematem dzisiejszych zajęć będzie obrona piłki w strefie pierwszej, w strefie piątej, ataku po prostej, ataku po skosie. Słowa klucze to aktywne nogi, noga kierunkowa, ustawienie na szwie bloku, pozycja wyjściowa. Pozycja wyjściowa, aktywna praca nóg. Hop. Pozycja wyjściowa, ręce z przodu i aktywna praca nóg. Dobrze, pozycja wyjściowa, ręce z przodu. Okej. Okay. Nie złączone, przecież tu nie odbijasz. Ręce z przodu przygotowane, aktywna praca nóg, wycofanie się, noga kierunkowa. Pozycja wyjściowa i przemieszczamy się. Pozycja wyjściowa. Pozycja wyjściowa. Atak, obrona ataku po prostej. Pozycja wyjściowa. Obrona ataku po skosie. Blisko, bliżej. Do obrony ataku po skosie. Ustawiamy się na szwie bloku. Nisko na nogach, aktywna praca nóg. Pozycja wyjściowa. Strefa piąta, obrona piłki po prostej. Akcentuj pozycja wyjściowa, obrona piłki na szwie bloku. Powracamy. Aktywna praca nóg. Zaakcentuj prawą nogę. Pozycja wyjściowa, pięta oderwana od podłoża, aktywne nogi.
Metr od linii. Wejście na pozycję wyjściową. Wyjście na skos. Troszkę za wcześnie wyszłaś. Wyjście. Pozycja wyjściowa. Skos. Na szwie bloku. Pozycja wyjściowa.